Marian pyta. Witam, mam pytanie związane z testowaniem systemu. Wiem, że im większy okres w badanej metodzie, tym lepiej. Jednak ostatnio spotkałem się w czasie testów z przypadkiem, kiedy wynik długiego okresu przedstawiał się przyzwoicie, ale wynik na krótszym okresie wyglądał o wiele lepiej. W związku z tym pytanie, czy badanie należy zacząć od dłuższego czy od krótszego okresu, bo przecież może zaistnieć sytuacja, kiedy badane dane historyczne są bardzo dobre, badanie na danych historycznych jest bardzo dobre, a obecne negatywne. Pozdrawiam, Marian. Odpowiem tak. Należy testować. Ogólnie teoria mówi, że powinna być w tym przynajmniej jedna hossa i jedna bessa w okresie, który się testuje. Ale zależy, jaki test się przeprowadza. W momencie, kiedy prowadzimy tak zwany backtest, to oczywiście jest raz lepiej, raz gorzej w różnych okresach, ale należy testować na całym długim okresie wtedy, jaki posiadamy najlepiej. I należy również patrzeć, czy jesteś zadowolony dalej z inwestowania w najgorszym miejscu. Czyli nie zachwycać się, jak ten system zarabia w najlepszych miejscach, tylko patrzeć, jak system traci w najgorszych miejscach i czy jest to dla Ciebie do przeżycia, takie miejsce. Czy gdybyś zaczynał z samego szczytu, nie zaczynał ileś tam lat temu, tylko zaczynał z samego szczytu i Twój system od razu by wchodził w taki dołek, jaki widzisz, procentowo, to czy byłoby to dla Ciebie do przyjęcia, czy byłoby to dla Ciebie do przeżycia. Natomiast tutaj kłania się też optymalizacja, ponieważ następnym testem właśnie jest optymalizacja po backteście i ona najczęściej na bardzo długim okresie słabiej się dopasowuje do rynku, w związku z tym te wyniki są gorsze, a na krótszym okresie lepiej się dopasowuje do rynku, im weźmiemy krótszy okres. Te wyniki są jeszcze lepsze, ale jeżeli chodzi o optymalizację, to właśnie należy ją przeprowadzać na dłuższym okresie, z tego względu, że patrzymy wtedy, czy metoda inwestycyjna działa zarówno właśnie w gorszych, jak i w lepszych momentach, działa na większej ilości danych cały czas i należy wtedy patrzeć na wyspę, czy wyspa, która się buduje, na wykres 3D, który może rysować AmiBroker, czy wyspa, która się buduje, jest szeroka, jest wysoka, jest duża. Czy też jakikolwiek błąd i od razu się wpada do wody, jakakolwiek zmiana parametrów i zamiast zysków są duże straty albo brak zysku. Natomiast trzecim rodzajem testu, tak nazywa się to test wszystkich testów, chociaż nie uważam, że to jest jeszcze koniec możliwości, jest walk forward.
w którym naprzemiennie optymalizujemy na jakimś fragmencie, potem inwestujemy. Znowu optymalizujemy, znowu inwestujemy. Jeżeli system przechodzi tą metodę, to jest najlepiej, ale jest to metoda stosowana mechanicznie. System musi wykazywać na jakimś tam okresie albo wysokie CAR do MDD, albo wysokie samo CAR, albo wysokie net profit i wybiera po prostu jakieś parametry najlepsze w danym momencie, niekoniecznie patrząc na wyspę, i inwestuje z kolei w następnym okresie, udaje, że inwestuje oczywiście, z tymi parametrami. Potem znowu się zatrzymuje, przeprowadza optymalizację na jakichś danych i inwestuje z tymi parametrami. Jeżeli system przechodzi przez takie coś, to jest bardzo dobrze, ale większość systemów, prawdę mówiąc, nie przechodzi mechanicznego walk-forwardu, tylko należy właśnie wybierać, można zrobić taki walk-forward półmechaniczny, a mianowicie samemu wybierać, z jakimi parametrami by się inwestowało w danym okresie. I na przykład wtedy sprawdzamy na okresie ostatniego roku, optymalizujemy i następnie przez pół roku się inwestuje, czyli jest to backtest. Potem znowu się system zatrzymuje, na ostatnim roku patrzy, w jakie parametry by zainwestować. Optymalizujemy na tym pół roku i następnie, przepraszam, na roku i następnie pół roku znowu inwestujemy. Można powiedzieć, że system sam przed sobą uznaje, że nie zna przyszłych danych. Pomimo że one całe są, to optymalizacja nie przebiega na danych, na których potem następuje inwestowanie. Tak można powiedzieć najkrócej. I w samym pytaniu właśnie od Mariana jest, nie wiem, czy on przeprowadzał backtest, czy przeprowadzał optymalizację, natomiast właśnie optymalizacja ma to do siebie, że im krótszy okres, tym wychodzi wspaniale, tym bardziej się dopasowuje do rynku, ale trzeba wtedy spojrzeć na wyspę. Jeżeli wyspa jest solidna, jeżeli mała pomyłka w parametrach albo nawet większa pomyłka w parametrach nie wpływa na to, że przestajemy zarabiać, to system jest jak najbardziej w porządku. Natomiast jeżeli wyspa jest bardzo szpiczasta albo w ogóle wygrywający pik jest gdzieś poza wyspą, że się pomylimy chociaż o jeden w jakimś parametrze i od razu jesteśmy pod wodą, to wtedy z takim systemem nie powinno się inwestować, przynajmniej nie powinno się optymalizować na krótkich okresach.